Margos dajesz szefem.
Szefem.
Margos jest szefem.
Margos, dawaj, jesteś szefem.
O, się źle skończy.
Boss! Spokojnie!
Ale kurde,
O, jestem w niebieskich.
będę szczerym, bo tak akurat powiedział to, tak Ryu to tak pewnie to powiedział z
O nie, znowu skazany.
Ja.
tym dinozaurem i mrówką, to takie, okej, chyba się domyśli.
Ale
Miałem takie.
Ale jakby się dał zwierzęta normalne.
Ale zwierzęta normalne.
Dinozaury były...
Powiedział to koleś, który pomyślał, że lew górski istnieje.
Dinozaur to gad!
Ale to jest zwierzę!
No teraz Kazami ma rację, tak? Ale teraz ty to strasznie zwaliłeś jeszcze bardziej niż ten lew górski.
Ale jakbyś podpisałeś normalne.
Ej, Takeru.
Dinozaur nie jest
Normalne!
Napisałeś normalne.
A jakby było niebezpieczne zwierzę? A nie, bo to pokrój zwierzę.
Ja chciałem ogólnie silne zwierzę, ale też byś...
bezpieczna mrówka.
Mogłeś napisać zwierzęce hentai i patrz, sos, dinozaur, mrówka.
Bezpieczna mrówka.
Ale to nie ma sensu i właśnie chciałem...
Hentai. Hentai sos.
Nie było właśnie żadnego logicznego wyjścia z tej sytuacji.
Wy mnie zajebiecie.
Pomyślałem takie, dobra, może to będzie chociaż trochę bardziej logiczne.
No tak, no w sumie to tak.
Bo przecież jakby mógł pisać zwierzęta, to mogliby też pomyśleć o Loch Nessie ewentualnie.
Ale dzięcioł jest bardziej normalny, bo wiemy, że istniały dinozaury.
Wiem, ale zapomniałem o nim. Zapomniałem o tym dziecięciu zupełnie.
A no.
A co do biologii polskiej,
W tym momencie.
No tak, no możliwe.
to chodziło mi, że dramat, tak, polski, język polski, dramat, o to mi chodziło.
Sytuacja w Polsce. Dramat.
Dramat.
Dara, podoba mi się logika do Dara.
Margos, dawaj coś.
Picz. Osa. Koło. Chmura. Siano. Chmiel.
Igła
Ej, właśnie,
Piwo.
koło.
Takeru. Wiesz, pamiętasz tego potwora morskiego, co odgryzł ramię temu z czerwonymi włosami na
Trąba. Dzioba.
No tak, Shanksowi.
początku? No to patrz, potwór z Loch Ness był to.
Ale Loch Ness nie było rozwiązaniem. To była ta pusta karta biała.
No.
A, no.
Dlatego mówię, żeby nie dawać tego.
A, dobra.
Tragedia lód, nie?
Dobra, zapomniałem, że to tak działa. Ale było na przykład jezioro. Woda.
Ja się boję.
Czego się boisz?
Jesteś
Porozmawiajmy o tym.
Ale właśnie jakby napisał bardziej w formie jeziora, to byśmy też ludzie pomyśleli Loch Ness.
Mojego rozumowania.
Ale Kasami też podpowiedział im, że szczanie do jeziora, no.
<laughs> Zapomniałem, że myślę podobnie do... Tak samo...
Zlagowało cię, bo nie zrozumiałem, co powiedziałeś.
Zapomniałem, że myślę podobnie do Takeru.
Śpiąca królewna.
Śpiąca królewna.
Dobra, to na pewno spadochron. <laughs> Albo bitch!
Siostra, wiadomo.
<laughs>
Siostra. <laughs>
Bitch!
O, igła.
Ej, a w śpiącej królewnie igła jej się w dupę nie wbijała przypadkiem?
Może mieć
No było coś z igłą.
Nie, bo ona się wspinała po linie i ją dziobak ugryzł.
A nie, to nie ta! Nie, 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 to nie ta była!
To wcale ją ukuło i to była śpiąca
To nie ta! To nie ta była!
Chora!
królewna.
Miała talię osy.
Dajcie mi
Bobo!
Muszę się do czegoś przyznać.
powiedzieć!
Pomyliłem grupy. Zacząłem im chciałem wybrać.
Tak pomyślałem, że to była... Przez chwilę pomyślałem, że to jest królewna Śnieżka, a nie
Czy wy możecie?
Mogę powiedzieć coś do mojego teamu?
śpiąca królewna.
Pierścień.
Ale tak, to jest igła. To jest igła,
Mów.
Wiadomo, że śpiąca królewna była.
to jest śpiąca królewna. Nie no, bo śpiąca królewna się nadziała na...
Jej się ziarno grochu wbijało w dupę!
Nie, to jeszcze inna.
Ziarno prochu.
To była na ziarnku grochu, a śpiąca królewna zjadła jabłko i zdechła.
Dusska to nie...
To była Śnieżka.
Słuchanie Tuski jest piękne.
Śpiąca królewna nadziała się igłą.
Śpiąca królewna, a królewna Śnieżka to jest
Ducha.
Margos, Margos,
jedno i to samo.
Ducha, zamknij mordę.
spacja, spacja.
Książę musiał wyrwać ustami igłę, której się wbiła.
Pierścień.
Nie, to wszystko.
Ducha, śpiąca królewna się nadziała na igłę i zasnęła.
Nie.
Tak to było.
To nie tak było.
Tak to było!
Nie było. Dobra, na twoją odpowiedzialność, okej?
Duska to jest...
Dusska, ty, Dusska, dalej.
Dobra, proszę bardzo.
Tak,
Gdzie tu jest igła?
śpiąca królewna zasnęła z powodu wbicia sobie igły.
No właśnie.
Z kołowrotka chyba coś takiego było.
To nie jest królewna Śnieżka, Dusska. To może ci się pomyliło.
To jest śpiąca królestwo.
Dobra, to dawajcie pierścień.
Śpiąca królewna i królewna Śnieżka.
Ej, a to było takie coś, że została na nią klątwa nałożona chyba.
Uwierz mi, uwierz mi, mylą się.
Myślę, że pierścień, bo no
No tak, no klątwa.
A co ma pierścień do śpiącej królewny?
królewna
No właśnie.
nosiła pierścień, bo wyszła za mąż.
Weź to.
Kokring!
I Karik znowu grozi.
Szczerze chciałem powiedzieć, żeby ducha się już zamknęła.
Dobry.
Mówiłam pierścień, ty debil.
Dobry.
Dudka.
Oj tam dobra już, nie kłócić się.
Dobra.
Latanie.
Dobra, czekaj. Dobra, ja od razu...
Ciepaki latają.
Ja tylko czekajcie, ja mam dwu, bo muszę
To jak dla mnie osa, bo to jest takie.
Chmura lata.
zakupy jeść.
Czy chmura lata?
No, <laughs> a nie?
Na pewno jest na niebie. Nie wiem, czy to użyłby stwierdzenia, że <laughs> nie.
Nie, pływa.
No lata, porusza się na niebie.
Latające wyspy.
Świerszcz chyba też lata.
Dziobak lata. Mówię wam, dziobak lata.
A nie, on skacze.
Dziobak.
<laughs> Siostra lata.
Po chmielu się lata.
Jak ją w kosmos wystrzela.
Serce lata jak łopata.
Na nartach się lata. Na nartach się skacze.
Jak dla mnie to może być Diwe.
A chmiel? Co to chmiel?
No, z chmielu się robi piwko.
A dobra, to to. Myślałem, że to jakiś owad. Dobra.
Poza tym chmiel to jest miasto.
Spadochron też.
Dziobaki latają.
To chyba mamy wszystko. Osa, chmura, spadochron.
Halo.
Nic innego nie widzę.
To ja bym poczekał na Kazamiego, zobaczymy, co on pomyśli.
Nie, ja wam mówię.
Na nartach się lata przecież.
To jest latający pierścień, mówię wam.
Kokring!
Ja jestem tylko niewidzialności.
A prawie przyjemne to.
To znaczy.
A latająca wyspa z One Piece'a. O, Kazami oglądałeś? Nie, to Ami wybiera.
Nie, nie.
Krajobraz podczas latania.
A to Ami nie
Ale to to.
Dobra, ja bym dał osę na pewno.
Tak, tak.
Co wy na to?
Jej, dostałem akwary.
Ja bym chyba spadochron dał, bo tam jest po pierwsze więcej osób, a po drugie, no dobra, może być osa.
No dobra.
Osa, dawaj.
Ale bym bez na początku bym. Co wy na to?
No dobra, dawaj spadochron, jak chcesz, ale mi... Dobra.
Teraz się zastanawiam nad tą osą. Bo to jest dość logiczne rozwiązanie.
No to dawaj osę, bo ona też lata. Osa lata. I mi się wydaje, że też chmura lata. Myślcie z, nie wiem, z bajek, że ktoś lata na chmurze.
Poczekałbym na Kazamiego. Ej, taki pomysł mi też się podoba myślenia, chociaż pomyślmy o Ami. Jakie Ami mogła rzeczy oglądać? Bo na pewno mi się pierwsze, co się skojarzyło, to Dragon Ball, ale ona raczej nie oglądała Dragon Balla.
Dziobak.
Dzioba klata! Jak Pepe.
Pepe będzie baklata, na pewno.
Dziobaki latają. No tak, no.
Na pewno są to ssaki składające jaja i płoto się mlekiem.
Patrz, mechanizm z koła. Czekaj, siano na wietrze lata.
Po chmielu się lata.
Trąba, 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 bomba.
Piczy latają, pamiętajcie.
Kleszcze latają.
Ekipa poleciała na wakacje.
Na nartach się lata.
Ekipa parara.
Zobacz, to może być kapitał, bo pieniądze i za pieniądze można sobie kupić tego Jumbo Jeta.
Jumbo Jet.
Nie no, ja bym dał chmurę, bo to tak, no...
No, chmura chyba jest jedynym logicznym, ale jednocześnie czekam na ja bym poczekał na Kazamiego mimo wszystko, ale i tak uważam, że chmura będzie najbardziej logicznym rozwiązaniem.
Wyobraź sobie w bajkach coś takiego. A gdzie Kazami?
Gości musi przywitać i inne ciule.
A.
Wiesz, tak jak to szlachcic.
Okej. Meneli spod domu. Znowu go zabierają do baru.
Ja tak powiem, tylko to nie dotyczy tego akurat. Uważam, że nie ma co czekać na Kazamiego za bardzo.
Zapraszają koledzy.
Co?
Uważam, że tak średnio z tym czekaniem na Kazamiego, nie? No bo nie wiadomo, ile tak naprawdę mu to zajmie.
No dobra, to na twoją odpowiedzialność naciskaj Ryu chmurę.
A może na twoim?
A.
Bezdomny to był. Kurwa. On wygląda w ogóle.
Dobra.
Weeb.
Dobra, to mamy jedno do latania dolicz na koniec Kami w następnej klasy śpiewa.
Ja mówię, Ikari, na stówę to jest pierścień, bo jak królewna, no to królewna, żeby być królewną, musi wyjść za mąż.
Albo się urodzić w królewskiej rodzinie. Mieć
Ej, ale Dusska dobrze myśli.
Nosi pierścienie.
ojca króla.
No pierścienie.
Ej. Ej, Dusska dobrze myśli, powiem wam tak szczerze.
Dobra, to teraz mamy zamiast władcy pierścieni mamy królewne pierścieni.
Ryu, nie odzywaj się.
Super.
Dobra, ale ja chcę pochwalić tylko, bo to aż dziwne.
Super. Mamy śpiącą królewnę pierścieni.
To jest grane.
Nie, dla mnie rozwiązanie może być świerszcz, bo świerszczyki i niektórzy mają fetysze do księżniczek.
A świerszcze nie... Ale czekaj.
Śpiąca królewna chowała świerszczyk pod łóżkiem.
Ja naprawdę beznadziejny pomysł.
Ale takiego, a świerszcze przypadkiem nie skaczą? Świerszcze skaczą.
No tak.
Ktoś lata. Ja nadal myślę trąba. Trąba bomba na wakacjach.
Bomba, bomba.
Siano koło.
Dobra, dawaj.
To dojesz czy nie?
O nie, tak wyobraź sobie, zostaje ostatnia karta i po prostu <laughs> twój szef wywiadu daje po prostu zgadnij, kurwa.
Ej, pieśń może być do fortuny w sumie.
Okej, koło fortuny.
Widzisz? Mówiłam, że pierścień.
Ale to było do fortuny.
Ale dobra, ale...
Kapitał. Kto to kliknął?
Dusska.
Dusska, nie klikaj na kama.
Dusska.
Dusska, może najpierw przegadajmy to, a nie ty
Tam.
Chciałam tylko powiedzieć, żebyście starali się myśleć jak ja.
się wyrywasz z motyką na wiatr.
To widział ten, który kliknął, Ikari
Mogłabyś powtórzyć Ami?
Ale...
kliknął od razu, gdy racja.
Super wam idzie.
Ej, ale chyba o to.
Ale ja miałem właśnie powód do tego.
Duska!
Chciałem, żebyś się zamknęła.
Takeru, o ten chyba kapitał chodziło.
Sport?
Dusska! Następnym razem poczekaj! Kurwa, poczekaj!
Ja.
Mi też się skojarzyła linia.
Znaczy to nie jest... Dla mnie na pewno narty, na pewno narty.
Narty.
Linia nie do końca, bo to jest linia, nie lina.
No dobra.
A, linia, dobra.
Siano i sportowe.
Dobra.
To
Tak, w Dying Light się skacze na... A nie, to nie było siano.
Czekaj, to patrzymy.
Kurde.
To były śmieci.
Ej! Siano jak pieniądze.
Zmiana? Zmiana.
Ale czego to z czemu akurat zmianą?
Beach. No, że zmiana zawodnika w piłce nożnej na przykład.
Czemu?
Ej, moja ekipa siano jak pieniądze może być.
Albo w jakimś sporcie.
Czy taki sposób...
Czekaj, myślmy. Myślmy tak nad dodatkiem.
Na pewno już bym zaznaczył narty, co wy na to?
Zmiana. Dobra.
Dawaj narty.
Dobra. Oczywiste.
Tylko drugie. Rzucanie siostrą Margosa to zawody.
<laughs>
Dobra, przepraszam, to jest
Nie wiem,
Ami ćwiczy walkę biczem.
ostatni żart, ale 30 minut.
nie wiem dlaczego, ale linia. Sama linia mi się kojarzy z sportem. Na przykład, jeżeli wiesz, na boisku są linie, na każdym boisku są linie chyba.
Dobra, w
Ikari mam pomysł.
Albo zmiana.
taki sposób mi się podoba myślenie. Mi się bardzo podoba w taki sposób myślenia, to mi pasuje akurat.
Ikari, mam już pomysł, co mogło być w tym pytaniu.
Jestem przy zmianie na.
Nie jest to
Kazami
Ej, ale...
może ja mam inny sposób myślenia,
Mi się wydaje, że to było siano. Bo
Ej.
ale mi się tak kojarzy.
Ej, jeszcze tamto pamiętajcie. A, tamto już było chyba. Dobra.
Dobra, no to zaznaczamy linię.
Dajesz.
Dobra, Margos,
O.
To chwilę.
dawaj, dawaj,
Co jeszcze
Nie.
dawaj 4.
co może być z lotem przy okazji na później?
Ale lot mógł już być, bo ten.
A to nie,
Bo kapitał.
a co zgadza?
Ale przecież oni zaznaczyli kapitał.
No tak, no i oni zaznaczyli kapitał, już nie ma
I
A, faktycznie.
+1.
A, faktycznie zapomniałem.
Tylko są dwa.
możliwe, że to było związane z tym. Dobra.
No.
Margos, dawaj teraz 4. Siano jest na pewno, Ikari.
Dawaj 6.
Tak.
Margos, dawaj 6.
Zapomnij o 4, dawaj 6.
Siano jest na pewno.
Zauważyliście, że jak na razie jedyna osoba, która najbardziej dewastowała wszystkie rundy, to Ikari?
Że co, Ikari?
Zdewastował poprzednią rundę, teraz dewastował po raz drugi.
Ej,
Ej, ale
Impostor.
On jest impostorem.
ale kiedy byłem szefem wywiadu, to dobrze robiłem.
Mhm.
Ikari.
Ale tak, ale...
Impostor.
Ale tak.
Ej, słuchajcie. Ikari, gdy ja byłem szefem wywiadu, zaznaczał jako chyba jedyny wszystkie dobrze. Większość dobrze.
No właśnie.
Bo tą falę zaznaczył w tym słonym wodospadzie wieloryba i spadek. Tylko z tym skokiem.
Miał dobry, miał...
No tak.
Dobre było połowa jego myślenia, bo... Ale nadal to jest Dusska. Trzeba pamiętać, że to jest Dusska.
Ikari to Dusska?
Nie, trzeba
Co? Nie, chodziło o poprzednią rundę.
pamiętać, że to Dusska i jej myślenie.
A, okej, okej.
Na pewno było siano.
Dobra, no to zaznaczaj. Strasznie tylko odpowiedzialność bierzemy.
Na porażkę.
Wyspa. Wyspa jest totalne porażki.
Tak.
Mhm.
Ogólnie tego nie oglądałem, więc wam to zostawiam. <laughs>
Ja też nie.
Poczekajcie.
Dziobak. Coś mi się kojarzy.
Ja mi się, jak będę szczerym, kojarzyć tylko z Japonią. Mimo że nie doszedłem
Ja widzę.
Porażką to może być...
do.
Keru.
Porażką to może być życie, ale jak widać życia tutaj nie ma, więc porażką strachu.
Wisfi naszym farbem.
Ja wam mogę już dwie powiedzieć.
Dobra, spokojnie.
Nigdy to oglądałem kiedyś.
Kwadrat. Pomyślcie kleszcze, pamiętajcie, tam było niebezpiecznie, tam dużo kleszczy. Albo bicz, wiesz, ten szef ich z bicza uderzał, wiadomo.
Albo jak po prostu na pobudkę grał na trąbce.
Wiecie, dziobak... Wiadomo, dziobak Pepe, on wciąż uciekał z tej wyspy. <laughs> Dunder, wiadomo.
A tak naprawdę to wszystko było sen przez, że koleś trafił do psychiatryka ze śpiączką, ponieważ się za dużo napił w wypadek samochodowy, wiadomo, chmiel.
No tak.
Mi się wydaje, że totalną porażką może być siostra.
W sumie Margos.
<laughs>
Zajebista,
W sumie Margos daje tą podpowiedź, więc
Sądzę, żeby Margos by tak pomyślał. Jemu bardziej chodzi o ten serial, jak już.
A skąd możesz wiedzieć?
może trochę nawiązuje do swojej siostry.
A no tak, rzeczywiście, on ma siostrę, zapomniałem.
Margos nie, ale pomyślcie, Margos nie lubi, jak tak się mówi na jego
Róbcie co chcecie.
No dobra.
No ale jednak totalna porażka, no nie?
No co możesz nawiązać do totalnej porażki jak na jego siostrę?
Margos, wypowiedz się.
No ja wiem, bicz na jeszcze jak chmiel.
Powiedz się.
No Margos nie może się wypowiedzieć, bo musi być, jako szef wywiadu nie może się odzywać.
Krajobraz może być też, bo wyspa, krajobraz, takie sytuacje.
Bo na temat haseł się może wypowiedzieć później.
A ja się zastanawiam, czemu Ami się nie odzywa.
Mówię, ja myślę, że to jest siostra,
Dusska.
Bo też jest szefem wywiadu i się nie odzywa, chociaż normalnie może się odzywać.
krajobraz.
No wiem, wiem.
Halo, mi.
To co dajemy siostrę? No totalną porażką może być jego siostra.
Totalna porażka w trasie.
Może by nie zrobił tego, bo nie lubi obrażać, ale zrobiłby to, żeby zgadnąć.
Ej, a oni tam jakiejś dużej trąby nie mieli?
Ej, właśnie, oni mieli trąbkę.
Tak mi się skojarzyło, bo jak...
A oni chyba mieli działo, które wyrzucało tych na statek.
No było. Było.
Bo pamiętam, że jak były te reklamy na Cartoon Network, to oni mieli coś takiego.
Oni mieli taki jak
Dobra,
Dobra, Ulat, ty wybieraj.
Nie mam pojęcia.
tu.
Dobra, kto chce ryzykować?
ten prowadzący miał trąbkę.
O wiesz, oni mieli tru, tu, tu.
Ten prowadzący miał trąbkę na pewno.
Dobra,
A nie ten kucharz?
kto chce ryzykować? Kto chce wypić szampana? Dawać.
Mi się kucharz kojarzy.
Podoba mi się do tru, tu, tu.
A mi się kucharz kojarzył z trąbką i z piłą mechaniczną.
Tak.
A ja myślę, że totalną porażką może być jego siostra.
No mi też no i miał trąbkę, ale mi... Dobra, <laughs> dobra, ale myślę, dobra.
Dobra, Ami, kończysz to.
Dawaj, coś... Połącz jakoś te dwa słowa. Wierzymy w ciebie. A mi dasz radę.
Ja myślę, że to może być krajobraz i właśnie jego siostra.
Piękny skok.
Na pewno świerszcz, bo świerszcz skacze. Czy kleszcz? Znaczy kleszcz na pewno skacze i to bardzo zajebiście.
Ale no to piękne krajobrazy, no to tak.
Komik skacze.
Dobra, to ja bym dał na pewno świerszcza. Bardziej niż krajobraz.
Chwilkę tak.
Jak nie zgadniemy, oni mają jeszcze 4, więc...
Nie wiem, ja bym strzelał krajobraz, bo dla mnie krajobraz jest bardziej pewny.
Dla mnie może...
Tak.
No dobra, rób jak chcesz, chociaż dla mnie to jest, wiesz, mimo wszystko kinda risky, ale twój wybór.
No a no świerszcz też. No tak samo, skoki, no. Ja myślę, że to jest krajobraz i skoki.
Dobra, your move. Ruszaj.
No nie, bo na mnie będzie. Ty to znaczy świerszcz.
Here you go, bud.
S.
O, GG.
<laughs> Kleszcz.
Bić! Serio? Co w totalnej porażce?
Nie ma za co, zaznaczyłem krajobraz.
Ja się bałam.
Jaka strona, jaka zmiana, jaki dziobak, jaka bić?
Ej, tak w ogóle, ja chcę coś powiedzieć.
Ej, ale gdyby w ten sposób dla nich myśleć,
Tak to jest. Są osoby, które totalnie się znają na tym.
Szczerze, jak było latanie, to chodziło też mniej więcej trochę z tym
Dobra.
Takeru.
świerszczem, było trochę.